Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj znów gramy w Melon Playground. Trochę nie, właśnie nie graliśmy w Melon Playground, ale jest nowy update, były nawet kilka nowych update'ów, ale ja nie nagrywałem z nich. Nie wiem dlaczego. Przepraszam, że tak naprawdę nawet tydzień chyba, w tydzień, tydzień temu był chyba ostatni film, który wrzuciłem, dlatego przepraszam Was, ale dzisiaj znów wracamy do tej gry i w ogóle do wszystkiego. Jak możecie się dowiedzieć, tutaj jest nowa mapa. No taka nowa, no taka z poprzedniego update'u. To jest ta mapka, ona po prostu, nie wiem, jest taka normalna, wiecie. Ale dobra, przejdźmy do rzeczy, do tego nowego update'u, który chciałem wam dzisiaj pokazać w tym odcinku. I normalnie, ja nie wiem, co tu się odwala. Pierwsze tutaj mamy, o, coś tam, dobra. Pierwsze tu mamy jakieś to, vote for the next item i możemy zagłosować na jaki item w kolejnym update'cie może być. Jest laser gun, burst gun i paintball gun. Ja myślę, że laser gun, bo mamy już taki laser gun, ale on tak będzie ścinać, a tam to po prostu strzelają, tak walą i po prostu dużo zadają. Ten paintball gun, no nie wiem, nie wiem, tak nie za bardzo, to po prostu będzie tak brudziło. Może nawet fajne, ale burst gun? Ja nie wiem, co to w ogóle jest. Dobra, zagłosujmy na laser gun i oh my god, nie, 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 nie. Dobra, zagłosowaliśmy na to. O, to you can vote. Za godzinę będę mógł znów zvotować? Co? Ja myślę, że jeden raz można, ale dobra. Tu mamy Active as free time. Dobra, teraz tego nie będziemy. To po prostu pokazuję ci, kiedy będzie reklama. Wiecie, kolejna. Dobra, dzisiaj pokażemy wam właśnie nowy update, który naprawdę jest fajny. Pierwsza, nawet druga rzecz to jest tennis racket. To po prostu, patrzcie, bo tu są dwie nowe takie kategorie dodali. Pierwsze to jest samochodowy, który dodali pierwszy samochód i wreszcie można wsadzić chyba. Czekaj, jak się ich wsadza tu? Ej, halo. Ej. O kurde! Co jest? On go... Stop, spokojnie, uspokój się, Jezu. On go przejechał, tego nubka, przepraszam, nubku. Ale dało się tutaj wsadzać ludzi. Może to chyba nie takiego nubka. Chyba takich, o, melonów. Nie, melonów też.
Start driving? O, i mogę grać! Co jest? Jechać. O kurde! Przepraszam, panie Melonie i Nubku. Nubek nie przeżył, a Melon. No coś, no, żyje na pewno, prawda? Żyje. <laughs> Dobra, nie wiem, dało się, ten Jeep jest zarąbisty. Nie wiem, dlaczego nie możemy wsadzać tutaj melonów. A jak da się, po prostu ja nie wiem jak. Jakby, nie wiem. Trzeba tak? O, jest, tak! To trzeba było tak, to trzeba. Dobra, jest, mamy melona i możemy jeszcze z tyłu chyba. To, dobra, Nubka już nie, weźmy już go lepiej skasujmy, bo on, no on, no, o, tych dwóch skasujmy, bo oni na pewno teraz się nie przydadzą. Dobra, weźmy jeszcze, o, tego gościa. Właśnie, ja nie wiem, co tu się stało. Co, że zrobi? Oh my god. Jak widzicie, ten samochód fajnie się rozwala nawet, bo on tak krzywi się dziwnie. Ale dobra, mieliśmy. O, jest, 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 jest. Jest, postawiliśmy go. Teraz mamy tutaj Apple i Melona. I czekaj, gdzie jest follow? Jest follow. I teraz możemy patrzeć i jeszcze jechać. Dlatego start driving. Jedziemy. O kurde! O kurde, car crash był i fajne car crashe można z tym robić. Po jak się rozwalili. Tu Apple się no totalnie no. O kurde, co się stało, panie Melonie? Co? Jak pan jeszcze żyje? Znaczy żyje. Trzyma się w tym samochodzie. Jak? Jak? Dobra, części ciała Melona są jakieś dziwne, dlatego nie wsadzajcie części Melona o trzeciej w nocy, bo właśnie takie rzeczy się dzieją. Dobra, czekaj, jak tu się wychodziło z tego? O, to. <laughs> Oni tutaj sobie spadną ładnie, patrzcie. Bum. O, flipa jeszcze zrobił, fajnie. Dobra, kolejna rzecz to kolejna rzecz, którą dodali, to jest kolejna taka kategoria, to znaczy sportowa. Czekajcie, sportowa, gdzie jest sportowa? Czy w ogóle tu jest sportowa? A nie, bo ona może być w tym, czekajcie. Nie? Tu nie. Tu nie. Gdzieś powinna tu być taka sportowa. O, właśnie, dodali jeszcze nowe ubrania. Nawet dwa tak z poprzedniego update'u i tego nowego. Dodali po pierwsze, dodali jakieś shortsy. To jakby trochę nie ma sensu, ale jak widzicie, gościu może sobie mieć shorty i po prostu sobie pływać.
Fajnie sobie wziąć taką wodną mapkę i po prostu siu, wpada do wody fajnie. To takie fajne do jakiegoś, nie wiem, filmiku. A drugie to jest Cosmo Guide, znaczy taki, wiecie, do tej mapy kosmosowej. Fajne takie ubranko. Jest jeszcze parachute, który nawet jest też dobry. Po prostu jak spadasz, poczekajcie, wyrzućmy go gdzieś daleko, o. Patrzcie, co się dzieje. O, to powinno się stać, ale za późno i ten gościu, kurna. No gościu, co jest? Masz to odpalić. Dobra, on za późno to robi. Musimy go, o, aż tak wywalić. O, właśnie tak i patrzcie, jak on ładnie sobie zlatuje. Idealnie na nóżki. Dlatego bardzo fajnie. Dobra. Kolejną rzecz, którą dodali, a nawet tutaj mam jeszcze. O, to teraz to jest taki bandana, tu ma. No. Dobra, kolejną rzecz to jest właśnie ta nowa kategoria, która. Gdzie ona jest? O, jest, dobra. Sports to jest kategoria sportu i pierwsza rzecz to jest basketball hop i basketball. Dlatego tutaj, wiecie, można sobie tak wrzucać pum. Oj. Ale fajnie. Ej, ale fajnie się odbija, co jest? Dobra. Dobra, wrzucamy pum. Oj. Czekaj. Ej, musimy to sfrizować, żeby, wiecie, nie spadło. 3, 4, siu. Blisko, blisko. O nie, wypadło i walnęło tego gościa z tym. Może weźmy, żeby on to wziął. Weź tą. No. Co jest, nie da się? Co jest, nie da się jakoś wziąć. Ale fajnie ona się odbija, to jest fajnie w tym. O, może przelecieć, co jest? Musi tak idealnie. Dobra, teraz zwolnimy czas i. Bum. Brawo, trafiliśmy. <laughs> Dobra, kolejna rzecz to jest football. Znaczy piłka nożna. Teraz można fajnie, naprawdę można sobie pograć w piłeczkę. Dobra, tutaj nie, zostawmy nawet to. Weźmy naszego kolegę, oj, który właśnie rozwalił. Czekaj, może lepiej to o. Może nie zamrażajmy, zobaczymy, jak on dobrze kopie. Musimy go na początku sflipować, żeby on ten, o dobra. Musimy trochę dalej go przesunąć razem z piłką. Mam basketball. Dobra, ty nie, tutaj nie jesteś. Nie, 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 to nie jest ta gra. Nie ta gra, leć tam. Dobra. Tak tu wraca, dobra. Pa, on kopie tak. Siu.
I trafia. O kurde, brama się rozwaliła. Fajnie. Znaczy, rozwaliła. Gościu, no, połamał sobie jakąś nogę, kurna. Ja nie wiem jak. Nie może teraz chodzić, bo no. Kopnął piłkę i... Czy on się zsikał naprawdę w majty? Patrzcie, on się zsikał. On się zsikał. Jego gacie są, no, brudne jakby. Albo takie zsikane. Co jest? To jest jakieś dziwne. Dobra, kopnij jeszcze raz. Uuu, kurde, ta piłka może rozwalić im nogi, pa jak mu rozwaliła. Dobra, uratujmy go. Medyka, medyka, szybko. Regen. Dobra, uratowaliśmy naszego gościa do testów dzisiejszych. Znaczy, jakich testów, co ja mówię? Do kolejnych rzeczy, dobra, tutaj usuńmy to. To się, dobra. Usuńmy to wszystko, bo no na razie to nie jest potrzebne już. Kolejną rzecz, którą dodali, to jest właśnie to. To jest taki, to są jakieś, o patrzcie. Bierzemy to. Pa, i to można palić. Możemy sobie, wiecie, o, postawić sobie gościa. Kilka gości. I możemy ich po prostu spalić. Oj. Co jest? Działasz? O nie, to nie to. Dobra, to był zamrażacz, widzieliście, ale teraz możemy go spalić. Co jest? Co jest? Czekajcie, coś tu nie działa. Jest, działa, dobra. Aha, coś nie działa. Jest, działa, jest, działa. Tylko dlaczego? Dobra, to się chyba zepsuło. A, bo to przez te lagi, dobra. Musimy wykasować. O, teraz postawmy tych. Dobra. Nie, dalej nie działa. O! Działa, kurde, patrzcie, jak go spaliło. Teraz popcorn leci, leci z korna i... No dobrze, nie przeżyje. Teraz weźmy o ich. Tych dwóch gości. Spalmy. Albo ten melon będzie się patrzeć, co tu się stało. Dobra, kolejne to jest coś takiego, to jest takie tornado, które właśnie wssało. Po prostu ich wssało, patrzcie, to jest... Co jest? Możemy tym tak ruszać, pa, i ich wywala po prostu. Nie! Ej, gdzie jest ten gościu do testów? Gdzie on jest? Nie mówcie, że to jest on. To nie jest on. Dlaczego? Gdzie on jest? Gdzie jest gościu? A nie, bo ja wykasowałem go. Szkoda. A i mogliśmy mieć gościa do testów. Dobra, kolejne. Postawmy sobie kilka gości. Dobra, kolejne to jest chyba wybuch. Sprawdźmy tylko. O Jezu.
Dobra, kolejny to jest wybuch, który... O właśnie. Weźmy, zwolnimy czas i pa. Jak go rozwaliło! I możemy tak... Jak widzicie, fajne można wybuchy robić. Teraz nie trzeba brać, wiecie, gunów i strzelać, żeby wybuchło. To tak było bardzo dobre. I jest dalej. Ale teraz można po prostu sobie rozwalać, nie wiem. Czy ja mam tutaj jakiś domek zbudowałem? Miałem tu takie... A, bo to był wcześniejszy update. Tak, weźmy creepera. I pa teraz. A, i on jest niezniszczalny. Ale zrobimy takiego creepera, który wybucha, kurde. Patrzcie, on wybucha. Teraz wybucha. Fajnie on wybucha jakby. Bo on ma takie coś, ale no zepsuło się i po prostu on wybucha, jak się go zespawnuje. O, tower! To jest do tego. Dobra, to jest... O Jezu, to jest naprawdę wielkie. Tu możemy ich rozwalić. Czy ten w ogóle użyje latawca? Znaczy latawca. Tak, rozwalamy, wszystko się rozwala. Wszystko pali się, co się odwala. Ich wszystkich <laughs> palimy. No, właśnie o to chodzi. To jest zarąbiste. Ja myślę, że najbardziej mi się na razie to podoba i Jeep. Jeep też jest bardzo fajny. Można... Jest taka mapa do samochodów. Dlatego mam zamiar wejść na tą mapę. Ale dobra, mamy jeszcze jedno, które... Jeszcze dwa. Pierwsze to jest po prostu freeze, który, wiecie, zamraża. O, widzicie, patrz, zamroziło. Ale ostatnie to jest, ja właśnie nie wiem, to jest chyba to samo, tylko to wypycha ich, a nie wciąga. Tak, to ich wypycha, ale może ich ściągnąć i... O, właśnie tak. Albo wypchnąć tak. O, i sobie latają. Albo za nimi. Pod nimi. Na górze i ten. To no. Bardzo fajnie. To też jest <laughs> fajne wymyślone, co jest. A, Melon przeżył. Brawo, Melonku, przeżyłeś wszystkie te testy jakoś. Prawie wszystkie, no. Tylko ten ostatni przeżyłeś. <laughs> Dobra, to było chyba wszystkie rzeczy z tego update'u. Mi się bardzo podoba, oceniam to 10 na 10. No, polecam wam zagrać Melon Playground, jak chcecie, nie musicie. No, co mi się najbardziej podobało? Podobało mi się bardzo ta Jeep i te wybuchowe te, naprawdę to dobre, fajne było. Dobra, weźmy sobie tą mapę, gdzie, o, to jest taka Którą wziąć? Tą czy tą? Ja bym bardziej tą wziął. Weźmy sobie ją. Weźmy gości, po prostu jedźmy. Tylko musimy w zwolnionym tempie, bo może się coś stać. Dlatego weźmy tutaj dwóch gości. Będzie Melon, Pumpkin. Musimy ich ubrać jako biznesmenów. Jeden to będzie gościu z shortami. To będzie Melon. To będzie dziadek. To będzie... To jest ten Święty Mikołaj, który kąpie się. I bardzo, bardzo kreatywne. Kolejny to będzie biznesmen, taki totalny biznesmen. O. Dobra, jest biznesmen. Robimy po prostu takiego taki normalny biznesmen jak zawsze. Robi się tutaj jeep. I teraz... Oj, oj, przepraszam, o, już oddaję czapeczkę, proszę pana. Dobra, pan będzie kierować, a dziadek będzie z tyłu. Dlatego follow na początku. Najlepiej właśnie zrobicie sobie follow i teraz start driving. O, może nawet tak. Dobra, oj, trochę laguje. Dobra, <laughs> jedziemy. Dziadek się wykrzywił, nie wiem dlaczego. Teraz spadamy. O kurde. O fuck. O kurde! O! Dziadek właśnie stracił, o kurde. Stracił głowę i całe ciało. A biznesmen jeszcze żyje, ale zaraz, zaraz się rozwali dziadka, przejechaliśmy. Szybko, uciekaj, czy wygrasz to? O! Nie, nie wygrał. Samochód sam został, który jedzie już sam. Czy on w ogóle dojedzie? Ej, dobra, dojedzie chyba. To on dojedzie. Pomóżmy mu. To on by dojechał. No i wpadł do wody. Widzicie, to jest car crash. A spróbujmy zagrać, żeby przeżyli. Bo jakby oni za szybko jechali. Musimy teraz tak wolno jechać, żeby oni nie zginęli. Tylko teraz po prostu bierzemy sobie jeepa i stawiamy, nie wiem, byle kogo. Pumpkin, znaczy melon i corn. Corn będzie prowadzić, a melon będzie tutaj, dobra. Follow, follow, czekaj. Follow. Start driving. Dobra, nie za szybko, widzicie. Melon już tańczy, kurde, breakdance'a, patrzcie, widzicie, bardzo ładnie tańczy. Wypadł z samochodu, nie wiem dlaczego, coś. Melon, co?
Dobra, melon odpadł z gry, nie interesujmy się tym. Spróbujmy O Jezu! Dobra, dobra, oj! Oj, dobra, Korn, żyjesz, żyjesz. Żyjesz jeszcze. Melon był słaby i od razu, o kurde, szybki pękły. Melon był bardzo słaby, o kurde. Dobra, udało mu się, wpadł do wody. No chyba nie przeżyje za długo, ale może spróbujmy tak. O, wyjdź. Oh my god. Dobra, gościu, szybko, jedziesz! O kurde, komu odpadło? Jedziesz! Dobra, Melon odpadł. Znaczy, Melon, tak, Melon odpadł. Kon wygrał. Dropa Zaczer. Wywaliliśmy go. Stracił nogi. Stopy. Nie wiem dlaczego. Po prostu wyszedł i właśnie nagle mu nogi, kurna, rozwaliły się. To nic, on będzie sobie tutaj siedzieć, patrzeć. My go może uleczymy, żeby, nie wiem, żeby sobie siedział. Pomóżmy mu. Dlatego, o Jezu, jak tu laguje. Dobra, ostatnia rzecz, no tak, mieliśmy to zrobić. Dlatego mieliśmy, o ten. Mieliśmy zrobić tego gościa, który skacze do wody z tymi shortami. Znaczy, chciałem to zrobić, ale teraz będziemy to robić. To będzie już ostatnia rzecz, którą zrobimy tu. Będzie jeszcze koniec, dlatego on sobie skoczył. Skacze do wody i tak samo jak ja skaczę na basenie. Siu, co tu się stało? Dlaczego to są części samochodu? Dobra, wskakuje no, na ręce i ładnie wskoczył. Wypłynął. No i się zaraz utopi. A nie umie pływać na... Dobra, on nie umie pływać, on zaraz się udusi. Gościu, bo się zaraz udusisz! Ty głupi. Muszę ci pomóc, naprawdę. Nie umiesz pływać. Dobra, weź już lepiej stąd idź. Weź tam do samochodu pójdź. O. Żyjesz, żyjesz. Dobra. Okej, jak chcecie więcej odcinków z... Będziemy kończyć. Jak chcecie więcej odcinków z Melon Playground, dajcie lajka, suba, nie zmuszam jak zawsze. I widzimy się w kolejnym odcinku. O, właśnie rozwaliliśmy. O kurde, o kurde, co jest? Tutaj C4 Jak? Jak ten melon przeżył? Dobra. Będziemy się żegnać. Ten samochód nie wytrzyma, rozwalił Pumpkina i będziemy się żegnać. Uwaga. Bajo. <laughs> Co jest? Flipa zrobił, dobra. Jeszcze wjeżdżamy w ścianę na sam koniec. Siupum. Dobra, weźmy już go lepiej, po prostu rozwalmy. Żegnamy się.